Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale Mikuś. Dzisiaj mamy czwartek, 5 stycznia. Jest godzina 9, ale my już na nogach jesteśmy od wpół do siódmej. Dzisiaj rano Filip miał rehabilitację, więc to taki nasz, no nie był taki klasyczny poranek, bo ostatnio te zajęcia mu zmienili, także właśnie chodzimy w czwartki przed przedszkolem, później od razu właśnie z tych zajęć zaprowadziłam go do przedszkola. Pogoda nam dzisiaj nie dopisała, bo po prostu nie dość, że tak wieje wiatr, to jeszcze padał deszcz. <laughs> Żeby tego było mało, jeszcze rano był kurier, więc wracając w tym deszczu ganiałam tutaj, wiecie, kuriera między blokami. Mikołaj! To jest właśnie nagrywanie z dziećmi. Sorry, ale jeszcze Miki mi tu zrobił małą demolkę. Także tak jak mówiłam, jeszcze ganialiśmy tutaj kuriera między blokami. Podchodzimy pod klatkę, przestało padać i wyszło ładne słońce, <laughs> także to chyba wszechświat mi mówi dzisiaj, że to nie będzie mój dzień. Także na ten moment marzę o kawie. Idę sobie zrobić kawkę. Chyba jakieś śniadanie też by się przydało. No i jakoś zacząć ten dzień. Mam nadzieję, że Miki dzisiaj <laughs> będzie współpracował i pójdzie na drzemkę. Żeby jeszcze tego było mało, to jakiś cienki internet mamy, coś nam szwankuje od wczoraj. Także słabiutko. No. No, a Miki już sobie podstawia krzesło i będzie do okna patrzył. Nie ma takiej możliwości, Mikołaj. Nie. Nie, Mikuś. Idziemy robić śniadanko? Przywitaj się z widzami.
Hej!
Powiedz, czemu jesteś łobuzem? A jak Miki ładnie mówi ptaszki? Powiedz ptaszki. Powiesz ptaszki? Nie powiem. Dobra, biorę go, bo zaraz spadnie z tego krzesła, także widzimy się później. Miki na drzemce. Ja biorę trochę się teraz za ogarnięcie tutaj mieszkania, no bo szczerze mówiąc, <laughs> ja naprawdę nie wiem, jak dzieci w tak krótkim czasie są w stanie zrobić wszędzie taki bałagan. Także ja tutaj trochę posprzątam. Mam do spakowania dwie paczki.
Do ogarnięcia kuchni, do zrobienia jakiś obiad. Fajnie też pogoda się wyrobiła, więc nie wiem, czy pójdę sobie z Mikiem spacerkiem po Filipa, czy może Marcinowi uda się go zgarnąć. Tego jeszcze nie wiem, zobaczymy. No, także nie wiem, <laughs> jakaś taka jestem dzisiaj nieogarnięta. Jakoś jak teraz Filip wrócił do przedszkola, to jakoś ciężko jest się przestawić znowu na takie wstawanie przed godziną 7. No ale nie ma co się tu nad sobą rozczulać, trzeba brać się do roboty. My z Mikusiem, jak widzicie, jesteśmy w aucie. Mikuś, popraw sobie czapkę. <laughs> Jak widzicie, ja nawet przyodziałam okulary przeciwsłoneczne, bo mówię, tak ładnie świeci słonko, pójdziemy sobie na spacer w ogóle na nogach, zobaczymy, czy Miki dojdzie. Ale <laughs> normalnie wyszliśmy z domu i wieje taki wiatr, że urywa łeb. Na szczęście spotkaliśmy Marcina i przechwyciliśmy od niego auto. Jedziemy po Filipa, także jedziemy po Filipka, Mikołaj?
Tak.
No, <laughs> to jedziemy. Przynajmniej głowę nam nie urwie. Ale dama, proszę bardzo, okulary przeciwsłoneczne ma, także jedziemy. Jest już trochę później, jak możecie zauważyć. Tutaj ciemność na drodze. Trochę nam się plany pozmieniały. Jedziemy do znajomych teraz. Dzieciaki nam tu z tyłu popadały. Także podejrzewam, że będzie nas czekał długi wieczór. No ale zobaczymy, może nie będzie tak źle.
Dobrze, moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Wizyta nam się trochę przeciągnęła, bo jest już godzina prawie 24. Także dzieciaki padły nam w aucie. Na szczęście udało nam się ich przełożyć. My też już ogarniamy się do spania i lecimy spać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Znaczy się, jak idziemy spać? Marcin musi go zmontować, żebyście o 7:30 jutro rano go zobaczyli. Także mam nadzieję, że to się uda. Jeśli nie, to wybaczcie. No, także ja już się żegnam. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!